Oliwia przyjechała do domu ojca. Czuje, że powoli traci kontrolę nad swoim życiem.
Nie podobało mi się, że Piotr tak cię namawia na ten wyjazd. Wiesz, ciągnie mnie, ojca, że chce, żebyś wszystko rzuciła, sprzedała mieszkanie.
I po to mnie tu ściągnęłaś? Przecież mówiłam ci, dlaczego chcemy wyjechać.
Tak, ale nie dawało mi to spokoju. Wiesz, wymuszanie haraczy teraz? Popytałam ludzi, którzy mają różne biznesy. Nikt o tym nie słyszał. No coś mi nie pasowało i zaczęłam śledzić Piotra.
Co zrobiłaś?
Nie oburzaj się, tylko zobacz zdjęcia. Spotkał się z jakimiś dwoma typami i dał im kasę. On ma jakieś długi?
Ja ich znam.
Skąd?
Byli u mnie. Straszyli mnie.
To oni zażądali od ciebie haraczu?
Na początku przyszli inni. Złożyli mi propozycję ochrony. Ci dwaj przyszli później. Dopytywali, czy podjęłam decyzję. No, ale co ich łączy z Piotrem?
Nie wiem, ale na pewno nic dobrego.